Dzień dobry. Czy powrót do domu uszczęśliwia? To temat y, rozprawki z ostatniej próbnej matury. Przygotowana była przez wydawnictwo Operon jak co roku. Należało odwołać się do fragmentu traktatu o łuskaniu fasoli Wiesława Myśliwskiego oraz do innych tekstów kultury. Fragment był prosty w formie i w treści, bardzo głęboki, mądry i piękny, a do tego jednoznaczny. Wskazywał na to, że powrót do domu nie uszczęśliwia. Jednakże znalezienie argumentów z innych tekstów kultury mogło przysparzać Wam pewne trudności. Ja wskazuję na Lalkę i powrót Wokulskiego z Syberii, bo to pewnie znacie, jego nieszczęśliwe małżeństwo, czy też na przykład na powieść Ericha Marii Remarque'a Na Zachodzie bez zmian. Sądzę, że też niektórzy wykorzystali twórczość Tolkiena i tutaj mam na myśli Frodo i jego powrót po przeżyciach wojennych, powrót do domu. Udowodnienie przeciwnej tezy, czyli że powrót do domu uszczęśliwia, byłoby bardzo trudne, chyba że ktoś ma wyjątkowe zdolności argumentowania ze względu na ten właśnie podany tekst. Łatwiej było napisać, że uszczęśliwia bądź nie uszczęśliwia, w zależności od okoliczności. Wtedy tutaj pan Tadeusz przychodzi do głowy oczywiście, powrót, powrót Tadeusza do, do Soplicowa i powrót Wokulskiego z wojny na Bałkanach z wielkim majątkiem. Myślę, że większość Was napisała poprawnie. Chciałabym, żebyście na ten temat wypowiadali się w komentarzach. Zapraszam do dyskusji. Dziękuję za uwagę, zapraszając na następne lekcje. Do zobaczenia.